Siemano.
No siema, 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 siema.
Tak, o kurde, ja wyszłem. <laughs> Dobra. Dobra, to już trzeci odcinek Let's Playa. Mogę do gildii diamentowi. Tak.
Nie. To jest nasza prywatna. Nie, nie, dobra, to tak, tak.
Nie.
Tak, to jest VIP, to jest VIP. Zaproś go.
Dobra. To już trzeci odcinek, jesteśmy przy Wielkim Mikołaju. Czekaj, F, Inf, jak on się... Leonidas.
Sorry, że ja gdzieś indziej poszedłem, bo ja muszę parę itemów odłożyć w skrzyni.
Aha. No. No ja też odłożę. I tak, byliśmy w kopalni. I wydobyliśmy ten trochę. To były tak super kopalnia, że super.
No a ja tam mam set homa.
No tak.
Więc dla mnie jeszcze będzie potem zabawy.
No.
Ej, ja potrzebuję patyku. A nie, ja mam tutaj 25. To sobie zrobię przy okazji mieczyk.
A ja se troszkę, a nie, kurde, bo już mam trochę podziurawioną, trochę mam już zbroję taką. To ja se na razie zenchantuję budki pierwsze, na dwa. O, powolne opadanie mam. Dobra. No to tak, nic się tu nie zmieniło. Ale zobaczcie tutaj na moje kół, tak piękne, zamszony bruk nawet.
Okej, ja już mam łuk. No dobra.
Ja tu trochę wyrzucę, ja tu wyrzucę nici, oczy pająka, żelazo,
A już mam łuk.
pięć zamszonego bruku, krzemień, to, redstone'a, nie?
Dzięki za żelazo.
Jeszcze trzy przetopione żelaza.
Ej, gdzie tutaj jest enchant taki już większy?
Nie wiem. Dwa prochy wyrzucę. No i to wszystko. Jeden crafting. I budki diaksowe. Szymon, zabrałeś mu to?
Nie, bo ja nie mam ten, ja już miejsca nie mam w ekwipunku.
Dobra.
To jest najlepsze.
Dobra, ja sobie idę zmienić zbroję.
Ej, no ale jak ja mam ulepszyć coś? Ej, to jest admin teraz? Bo ja nie wiem, bo ja jestem tutaj jeszcze tak nowy.
Nie ma. Nie.
Ja i Szymon nagrywamy. Aha, ty chcesz enchant z biblioteczkami.
No tak, bo ja chcę sobie ulepszyć miecz zwykły na kilo.
A ja szukam skrzynek. A, tutaj są. Dobra. Gdzie to jest crafting? Crafting nie ma. To ja se idę tam, gdzie jest... Nie wiem, czy moje Igrzyska Śmierci w ogóle się podobają, że cheatujemy i tak dalej. A jeśli...
Jeżeli nie, to napiszcie.
No, jeżeli nie, napiszcie. Nam to nie przeszkadza.
No.
Ja sobie nową zbrojkę tworzę. Bo ona będzie zenchantowana.
Tak.
No tak. I tylko...
Ej, no ale ja mam złożyć dwa diaksy na byle jaki enchant.
No. No. Ej, masz jednego diaksa?
No, mam 13 jeszcze. A przecież ty masz bloki.
To daj mi jeden. Łożysz kuźwa. Gościu mnie podpalił. O ty chuju.
Gdzie ty jesteś?
Ja! Kurde, on... Na PvP jestem. Fuck. A, szybko. Dobra, jest.
Gdzie? Gdzie jest ten durny gostek?
Ja, on prawie do dziury mnie wywalił. Nie, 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 nie idź, nie idź. On na fire aspect.
Ja to specjalnie zrobiłem.
To jest kapi jakiś. Ja go, czekaj, ja go zaatakuję.
I papa.
Czekaj.
On jest tutaj. Dawaj go, dawaj go.
Niech on się nie rusza.
Ej, bo ciebie też zaraz zrzucę.
Jest!
Ej, jak on dednie, to ja... Ja zapomniałem, że ja też mam łuk.
Jaki debil. Ty widzisz go?
No. Się ciągle ukrywa przed nami.
I gdybym ja miał miksturki, to bym go zabił. Bo dwie miksturki... Fuck! Uważaj! A! Zabiję go, zabiję go! Zabiję kretyna.
O!
Ja tego kretyna zabiję.
Tego? Przecież my go chcieliśmy dodać do gildii.
Usuwam z gildii.
On nawet nie jest w naszej gildii.
Pacanie jebany.
F, F, czekaj, F, F, F.
Ale on nie on nie przyjął, bo tutaj jest you are not PvP, a u ciebie jest, że ten, że nie mogę ci bić.
Ja go odrzuciło, widziałeś? Jaki gostek.
No widziałem.
O, czekaj, uważaj. A to ty go bijesz?
Ja go biłem. To idę po tego o debila. Ej, broń mnie jakby co.
Oki. Idzie, uważaj.
No właśnie wiem.
On... Dlaczego ten debil nie idzie na spawna? On do nicości koleś poleciał.
<laughs> I tyle było historii po nim.
Typa.
No chodź, zajmijmy się nim.
Ty, ale on miał diaksoweku. O, dobrze, dobrze, Szymon, dobrze.
Kurde.
Czekaj, on tam chyba ma wyjście. Dawaj, na koks. Koksami jesteśmy.
Kurde.
Idę go zabić.
A ja tutaj o jestem.
Ty, o, ja go znowu do tej dziury wepchnąłem. <laughs> Uważaj, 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 uważaj. Szymon! Szybko! O, dobrze.
Nie dead mnie.
Kuźwa. Zabiję. Zabiję gnojka.
On mnie nie dead, on mnie nie dedł. Mogę powiedzieć, że on mnie nie dedł.
Nie da, nie da.
Ja nie mam szans.
Kurde! Jaki lo! Jaki koks! Jaki koks zasrany. Ej, słuchajcie, nie wiem, ile już nagrywamy, ale za chwilę kończymy, bo ja...
Jest, udało mi się uciec.
Spawn. Narka, gościu. O, już trzeba sobie zmienić zbroję.
No.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Ej, Szymon, dasz mi jeszcze jednego diaksa, bo mi potrzeba, żeby miał...
No to chodź tutaj, no to chodź tutaj.
Dobra.
Ej, ja tam tego gościa idę, bo ktoś tam jest. Chodź tam, gdzie jest to PWP, czy tam.
Czekaj, ja se zbroję ulepszę. Dobrze. Na drugi level. O, ochrona.
Znowu ktoś mnie atakuje. No ty ratuj mnie.
Wyjdź z serwera.
No wszedłem.
O, ochrona przed wybuchem.
Ja później. No bez przesady.
Zabił cię?
Nie. Ręka graczy.
Czekaj, ja wezmę tą swoją starą zbroję. Może wytrwam.
Budki to ja chyba... Albo nie, dobra. Albo dobra z budkami. Ej, dobra, ej, gdzie jest ten devil?
Tam, gdzie jest to PWP, tam, gdzie jest ta dziura.
Dobra. No dobra, no to już chyba kończymy. Mam nadzieję, że może się wam podobać. Kurde, z mrokiem lepiej nie zadzierać. Uważaj. On jest dobrym VIP-em. Nie, on jest dobrym z VIP-em. Kuźwa! Nie, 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 nie! Jaki debil, do dziury!
Ciebie?
Tak. I słuchaj...
Zdedłeś?
Nie, nie, nie. Serwer jest pełen. No dobrze, drodzy widzowie, kończymy. A ja się zemszczę na tym gnoju. No to cześć.
No to.